Firma ProCam powstała około dwadzieścia lat temu na rynku angielskim i około dziesięć lat temu w Polsce. Razem daje nam to jedną z większych pozycji, jeśli chodzi o dystrybutorów środków ochrony roślin, nawozów i nasion na rynku europejskim. Jeśli chodzi o rynek polski, to po tych o, kilku latach zajmujemy może trzecie, czwarte miejsce i mamy około dziesięć procent udziału w rynku środków ochrony roślin. Domeną firmy, tak jak powiedziałem, są środki ochrony roślin, nawozy i nasiona. W tym chcemy się specjalizować. Kilka lat temu, w roku dwa tysiące jedenastym, firma postanowiła, aby być również obecny w działce ogrodniczej, czyli w działce uprawy warzyw i upraw sadowniczych. Stąd też nasza obecność w, w tym sektorze. W tej chwili posiadamy dwa oddziały, oddział Łowicz i oddział Sandomierz. Jest to, jak Państwo wiedzą, w tym regionie odbywa się znaczna część produkcji sadowniczej w Polsce. Tradycyjnie ten okres, okres jesienno-zimowy, wykorzystuje się na szkolenia rolnicze, dlatego też dzisiaj właśnie nasza obecność tu, w tym pięknym zamku w Sandomierzu, gdzie organizujemy konferencję dziś warzywną, jutro sadowniczą. Chcemy przedstawić najnowsze osiągnięcia, jeśli chodzi o ten kierunek produkcji, stąd też obecność dostawców, jak i naukowców z działki warzyw i sadów. ProCam w Polsce to siedem regionów i czternaście lokalizacji, jeśli chodzi o oddziały. W ProCam w Polsce to dwieście przeszło ludzi, jeśli chodzi o załogę, z tego siedemdziesięciu doradców polowych. Co ma nas różnić, co ma nas wyróżniać na tym rynku, to profesjonalizm, jeśli chodzi o doradztwo i obsługę naszego klienta. W działce ogrodniczej nasza firma to już przeszło czterdzieści ludzi, z tego około dziesięciu doradców polowych.